W takim zakładzie jak Płocka Fabryka Maszyn Żniwnych komputer to tylko zwyczajne narzędzie sterowania produkcją. Nie elektronowym, ale ludzkim mózgom zawdzięcza ta fabryka swą dzisiejszą sławę. Nowoczesna myśl, wprawna dłoń, upór i ambicja – oto z czego powstała rodzina bizonów, kombajnów zbożowych uznanych za jedne z najlepszych na świecie. Codziennie z taśmy schodzi czternaście maszyn dla kraju i na eksport. Kabina klimatyzowana. Człowiek może w niej pracować pod każdą szerokością geograficzną. Ten transport bizonów wyrusza do Stanów Zjednoczonych.